Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie spacer ulicami, które były świadkami cudów, upadku królestw i spełnienia wiecznych obietnic? Pod warstwą wieków spoczywają miasta, które nie są legendami ani wymysłami ludzkiej wyobraźni, lecz cichymi świadkami najwspanialszych dzieł Boga w historii. Miejsca, gdzie kamienie wciąż szepczą zapomniane imiona, a współczesna archeologia dopiero zaczyna odsłaniać prawdy, które Biblia ogłaszała tysiące lat temu. Każde z tych miast jest jak brama otwierająca się na tajemnicę, moc i chwałę Najwyższego. Prorok Jeremiasz przypomina nam: wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i niedostępne, których nie znasz. Jeremiasza trzydzieści trzy trzy. Dziś odpowiemy na to wezwanie. Rozpoczniemy podróż po ziemiach, gdzie mury upadały na dźwięk trąb, królowie namaszczeni rządzili z potężnych twierdz, a losy całych narodów ważyły się w aktach wiary bądź buntu. Przygotuj się, by spojrzeć głębiej niż na ruiny i odkryć żywą istotę obecną w każdym biblijnym zakątku. Nie będą to jedynie suche dane archeologiczne czy bezduszne opowieści o dawnych czasach. Każda wzniesiona ściana, każda zwalona brama, każdy zbudowany przybytek opowiada historię, która wciąż pulsuje w wieczności. W trakcie tej wędrówki pojmiesz, jak to, co zapisano w Piśmie Świętym, splata się z dziejami ludzkości z precyzją, która wprawia w zdumienie nawet najbardziej sceptycznych uczonych. Od tej chwili każdy krok, który wspólnie uczynimy, będzie powrotem do chwalebnej przeszłości, bezpośrednim połączeniem z miejscami, gdzie rodziły się zbawienie, nadzieja i sąd. Dziś wydobędziemy z zapomnienia świadectwo największych miast, które Biblia uwieczniła, a które po dziś dzień zadziwiają cały świat. Jerycho, miasto, które przetrwało czas i trzęsienia ziemi. Pośród surowych krajobrazów Doliny Jordanu wznosi się miasto, którego istnienie przeczy wszelkiej ludzkiej logice. Jerycho, uznawane za najstarsze nieprzerwanie zamieszkiwane miasto świata, nie jest tylko przypisem w historii, to żywy pomnik wytrwałości, wiary i cudu. Podczas gdy inne cywilizacje dopiero raczkowały, Jerycho już mogło poszczycić się zorganizowanymi strukturami, wytyczonymi ulicami i systemami obronnymi, które do dziś zadziwiają współczesnych archeologów.
Wyobraź sobie życie w oazie życia, otoczonej kilometrami bezlitosnej pustyni. Dzięki źródłu słodkiej wody, które płynie tam do dziś, Jerycho stało się klejnotem pośród pustkowi, wizją palm i bujnych ogrodów, wyraźnie kontrastujących z pylistym horyzontem. Jednak prawdziwa sława miasta nie wynika jedynie z jego starożytności czy dobrobytu, ale z wydarzenia, które odmieniło postrzeganie starożytnego świata, cudownego upadku jego murów. Pismo Święte relacjonuje: i lud krzyknął, a kapłani zadeli w trąby, a gdy lud usłyszał dźwięk trąby, podnieśli wielki krzyk i mur rozpadł się. Jozuego sześć dwadzieścia. Przez wieki wielu traktowało tę opowieść jako jedynie pobożną metaforę, przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Jednakże najnowsze odkrycia dowodzą, że Jerycho leży bezpośrednio na aktywnej linii uskoku sejsmicznego. Ślady archeologiczne wskazują, że mury upadły na zewnątrz, dokładnie tak, jak opisano w Biblii, co wprawia w osłupienie współczesnych badaczy. To wydarzenie nie tylko potwierdza starożytną tradycję, ale również ukazuje doskonałą synchronizację aktu wiary ludu izraelskiego z naturalnymi zjawiskami, kierowanymi suwerenną ręką Boga. To nie broń ani ludzka siła obaliły bastiony Jerycha, lecz posłuszeństwo, niezachwiana wiara i Boża moc objawiona w odpowiednim momencie. Jerycho, poza tym, że było cudem starożytnej inżynierii, było również bramą do ziemi obiecanej, pierwszym wyzwaniem pokonanym przez Hebrajczyków po przekroczeniu Jordanu. Każdy kamień, który runął z jego murów, pozostaje wiecznym świadectwem, że gdy Bóg coś obiecuje, nawet największe mury i najpotężniejsze armie nie mogą się temu oprzeć. Dziś ci, którzy spacerują po jego ruinach, nie stąpają jedynie po starożytnym pyle, kroczą po żywym świadectwie cudu, który poprzez milczenie zgliszcz wciąż głosi niezłomną wierność Boga Izraela. Hebron, serce patriarchów. Opuszczając piaszczyste tereny Doliny Jordanu, kierujemy się ku wzgórzom Judy, gdzie wiatr zdaje się szeptać święte opowieści wśród gajów oliwnych. Tam leży Hebron, miasto, które nie jest tylko punktem na mapie starożytnego świata, ale odzwierciedleniem samej duszy Bożych obietnic dla jego ludu. Każdy kamień, każda zakurzona ścieżka w Hebronie nosi ciężar wieczystych przymierzy zawieranych między niebem a ziemią. To właśnie w Hebronie Abraham, przyjaciel Boga, dokonał jednego z najbardziej symbolicznych czynów w swoim życiu, zakupu jaskini Makpela, aby pochować swoją ukochaną żonę Sarę.
A potem Abraham pochował Sarę, swoją żonę, w jaskini na polu Makpela, naprzeciwko Mamre, czyli Hebronu, w ziemi Kanaan. Rodzaju dwadzieścia trzy dziewiętnaście. Ten akt nie był zwykłą transakcją handlową, lecz proroczym oświadczeniem, pierwszym namacalnym posiadaniem w ziemi obiecanej, zdobytym nie poprzez podbój, lecz przez przymierze wiary. Hebron był także świadkiem początku panowania Dawida, pasterza, który stał się królem namaszczonym przez Boga na przywódcę Izraela. A liczba dni, w których Dawid panował w Hebronie nad domem Judy, wynosiła siedem lat i sześć miesięcy. Drugie Samuela dwa jedenaście. Zanim Jerozolima stała się pulsującym sercem królestwa, Hebron gościł pierwszy tron Bożego Pomazańca. Wyobraź sobie te ulice, które widziały Abrahama kroczącego w posłuszeństwie, teraz dudniące pod pewnym krokiem młodego króla, który miał być przodkiem obiecanego Mesjasza. Odkrycia archeologiczne w Hebronie potwierdzają jego wielkość. Monumentalne mury z czasów Heroda, zbudowane z bloków kamienia tak doskonale dopasowanych, że nawet ostrze noża nie zmieściłoby się między nimi. Te ciche świadectwa, niektóre ważące ponad osiem ton, nadal zadziwiają współczesnych inżynierów, pokazując, że Hebron nie powstał przypadkiem, lecz rękami kierowanymi boskim zamysłem. Miasto od starożytności rozkwitało jako centrum rolnictwa, słynąc z winnic i obfitych plonów, które żywiły całą okolicę. Jednak jego największym skarbem nie były żyzne pola, lecz duchowa wartość, jaką symbolizuje spełnienie Bożych obietnic, nieprzerwaną ciągłość wiary przez pokolenia i pewność, że Słowo Boże zawsze znajduje odpowiednią ziemię, by zapuścić korzenie. Hebron, czczony dziś przez Żydów, chrześcijan i muzułmanów, pozostaje namacalnym dowodem na to, że Boże obietnice, choć mogą się opóźniać, nigdy nie zawodzą. Suza, blask wiary na obcej ziemi. Gdy karawany przemierzały szlaki łączące Mezopotamię z Persją, na horyzoncie wyłaniało się miasto lśniących pałaców i marmurowych kolumn – Suza. To tutaj, pośród przepychu Imperium Perskiego, rozkwitła historia wiary, odwagi i odkupienia, która odmieniła los całego narodu. Suza nie była jedynie symbolem cesarskiej potęgi. Stała się także niemym świadkiem wielkich cudów dokonanych przez wiernych sług Boga.
Biblia opisuje, że w Suzie zasiadał na tronie potężny monarcha. Za dni, gdy król Aswerus zasiadł na tronie swego królestwa, który znajdował się w Suzie, stolicy królestwa. Estery jeden dwa. Pod cieniem tych majestatycznych pałaców, gdzie posadzki błyszczały niczym mozaiki z drogocennych kamieni, rozegrała się jedna z najbardziej wzruszających opowieści Starego Testamentu – historia Estery. Młoda żydowska sierota, stawiając czoła pałacowym intrygom i groźbie zagłady, w cudowny sposób została wyniesiona na tron jako królowa. Estera, uzbrojona w mądrość i niezachwianą wiarę, odważyła się złamać ludzkie prawa, by ocalić swój lud przed zagładą zaplanowaną przez złowrogiego Hamana. Z samego serca perskiej potęgi Bóg posłużył się prostą kobietą, by zmienić dekrety królewskie i zachować potomstwo Abrahama. Suza skrywa jednak więcej tajemnic wiary. To właśnie z tego miasta Nehemiasz, wierny sługa króla Artakserksesa, otrzymał pozwolenie i błogosławieństwo na odbudowę zburzonych murów Jerozolimy. Słowa Nehemiasza, syna Hakaliasza. Stało się w miesiącu Kislew dwudziestego roku, gdy byłem w Suzie, stolicy królestwa. Nehemiasza jeden jeden. Wśród obcej królewskiej administracji tliło się gorące pragnienie odnowy świętego miasta, ukazując, że ani wygnanie, ani obcy splendor nie zdołały ugasić żaru Bożych obietnic. Odkrycia archeologiczne w Suzie ujawniają istnienie rozwiniętego systemu administracyjnego, w którym królewskie archiwa zawierały tysiące glinianych tabliczek rejestrujących transakcje, prawa i dekrety, tak jak relacjonuje Księga Estery, gdy król nakazał odczytanie zapisów podczas bezsennej nocy. Założona około cztery tysiące trzysta Pidenke, Suza była tyglem kultur, języków i tradycji. W tym wielokulturowym środowisku wygnani Żydzi nie tylko przetrwali, ale zachowali swoją tożsamość, udowadniając, że autentyczna wiara może rozkwitać nawet na obcej ziemi, pod rządami cudzoziemskich władców, pośród bogactw i wyzwań. Suza uczy nas, że Bóg nie potrzebuje idealnych okoliczności, aby wypełnić swoją wolę. Poprzez najbardziej nieoczekiwane narzędzia w najmniej prawdopodobnych miejscach Jego zamysł objawia się z majestatyczną doskonałością.
Tyr, strażnik purpurowych skarbów. Podążając starożytnymi szlakami w stronę wybrzeża Morza Śródziemnego, wyłania się Tyr, miasto, które zdawało się unosić na falach i wiatrach morskich. Ta wyspiarska twierdza, bastion Fenicjan, była czymś więcej niż tylko kwitnącym centrum handlu. Stanowiła symbol bogactwa, pomysłowości i spełnienia proroctw. Częściowo zbudowany na stałym lądzie, a częściowo na skalistej wyspie, oddalonej niemal kilometr od brzegu, Tyr stawiał opór zarówno morzu, jak i ludzkim armiom z niemal mityczną wytrwałością. Prawdziwym skarbem Tyru nie były jego statki załadowane towarami, lecz opanowanie tajemnicy produkcji purpurowego barwnika. Pozyskiwany z małych morskich mięczaków, ten kolor, zarezerwowany dla królów i wielkich dostojników, był cenniejszy niż złoto. Aby uzyskać zaledwie trzydzieści gramów barwnika, potrzebowano dziesiątek tysięcy ślimaków, co czyniło każdą kroplę niemal płynnym klejnotem. Symbol tej fortuny pojawił się nawet w Ewangelii, gdy rzymscy żołnierze odziani Jezusa w purpurowy płaszcz, drwiąc nieświadomie ogłosili w najdroższym kolorze swoich czasów prawdziwe królewskie panowanie Mesjasza. Tyr odegrał również kluczową rolę w historii świętej. Król Hiram z Tyru dostarczył materiały i mistrzowskich rzemieślników do budowy świątyni Salomona, wzbogacając dom Boży słynnymi cedrami libańskimi. Rozkaż więc, aby porąbali dla mnie cedry z Libanu. Pierwszy Królewska pięć sześć. Te majestatyczne drewna przewożono drogą morską na ogromnych tratwach, cud starożytnej inżynierii żeglarskiej. Jednak pycha i poczucie niezależności Tyru nie uszły uwadze Boga. Przez proroka Ezechiela Pan ogłosił wyrok. Tak mówi Pan Bóg, oto ja jestem przeciwko tobie, Tyrze, i sprowadzę przeciwko tobie liczne narody, jak morze sprowadza swoje fale. Zburzą mury Tyru i zniszczą jego wieże. Ezechiela dwadzieścia sześć, cztery. To proroctwo, przez wieki uznawane za niemożliwe, spełniło się w sposób zdumiewający. Po trzynastoletnim oblężeniu przez Nabuchodonozora, to Aleksander Wielki, wykazując się bezprecedensową śmiałością, zburzył część kontynentalnego Tyru, a jego gruz wykorzystał do budowy ogromnego nasypu prowadzącego do wyspiarskiej twierdzy. Tak oto Tyr upadł, dosłownie wrzucony do morza zgodnie z proroczym zapowiedzeniem. Dziś Tyr nie jest już wyspą, lecz półwyspem połączonym ze stałym lądem, niemym świadkiem tego, że żaden bastion, choćby wydawał się najbardziej niezdobyty, nie oprze się wyrokom Najwyższego.
Niniwa, nawrócenie, które wstrząsnęło niebem, wkraczając w rozległe równiny Asyrii, naszym oczom ukazuje się majestatyczne miasto Niniwa, którego potęga rozbrzmiewała w starożytnym świecie jako symbol siły, podbojów i zaawansowanej cywilizacji. Otoczone murami tak szerokimi, że trzy rydwany mogły jechać obok siebie i tak wysokimi, że rzucały cień na zbliżających się podróżnych, Niniwa była nie tylko centrum militarnym i politycznym, lecz także miejscem jednego z największych cudów duchowych w historii. Według relacji biblijnej Niniwa była miastem bardzo wielkim, na trzy dni drogi, Jonasza trzy trzy. W jej potężnych murach wznosiły się pałace królów asyryjskich, takich jak Sennacheryb, zachwycające ogromnymi salami ozdobionymi reliefami, ukazującymi zwycięstwa i podboje z niesamowitą dokładnością. Odkryta podczas wykopalisk biblioteka Aszurbanipala, zawierająca ponad dwadzieścia dwa tysiące glinianych tabliczek, dokumentowała prawa, astronomię, medycynę i religię, świadcząc o intelektualnej wielkości tej cywilizacji. Prawdziwa chwała Niniwy nie tkwi jednak w jej budowlach ani osiągnięciach naukowych, ale w odpowiedzi jej mieszkańców na Boże wezwanie. Gdy prorok Jonasz, niechętny do wykonania polecenia, w końcu ogłosił zbliżający się sąd, wydarzyło się coś niezwykłego. Uwierzyli wtedy mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i oblekli się w wory od największego do najmniejszego. Jonasza trzy pięć. Od króla po najskromniejszych obywateli całe miasto oddało się szczeremu aktowi pokuty, zawieszając codzienne życie w zjednoczonym błaganiu o Boże miłosierdzie. To masowe nawrócenie było tak głębokie, że, jak opisuje Pismo, Bóg postanowił odstąpić od zapowiedzianej kary, dając mieszkańcom nową szansę na odkupienie. Echo tego wydarzenia nie tylko poruszyło współczesnych, ale zostało zapisane jako wieczne świadectwo, że żaden grzech ani najgłębsza deprawacja nie są poza zasięgiem Bożego przebaczenia. Jednak miłosierdzie nie zastąpiło sprawiedliwości wiecznej. Choć pokolenie Jonasza pokutowało, po upływie wieków Niniwa powróciła do dawnych praktyk przemocy i pychy. Jak zapowiadali prorocy, w sześćset dwunastym roku P N D koalicja Babilończyków i Medów zburzyła miasto. Warstwy popiołu odkryte przez archeologów świadczą o ogromie zniszczenia. Metropolia, która niegdyś rządziła imperiami, została zamieniona w ruinę. Niniwa pozostaje potężnym przypomnieniem, że szczere nawrócenie może odmienić losy, ale tylko trwała wierność może podtrzymać błogosławieństwo Boga. Jerozolima, gdzie niebo i ziemia się spotykają.
Wędrując ku wzgórzom Judy, naszym oczom ukazuje się miasto o wyjątkowym blasku, jakby sama niebiańska światłość spoczywała na jego kamieniach. Jerozolima, miasto wybrane, duchowe serce świata od zarania dziejów stanowi scenę, na której to, co boskie, splata się z tym, co ludzkie w wiecznym tańcu. Każdy zaułek, każdy mur, każdy kamień skrywa opowieści o wierze, poświęceniu i nadziei, wyznaczając rytm historii świętej. To właśnie w Jerozolimie Salomon wzniósł najwspanialszą świątynię, jaką kiedykolwiek stworzono, spełniając pragnienie swego ojca Dawida. Salomon zaczął budować dom pański w Jerozolimie na górze Moria, drugie Kronik trzy jeden. Zbudowana z ton złota i drogocennych materiałów, świątynia Salomona stała się centrum prawdziwego kultu, ziemskim odbiciem niebiańskiej chwały. Jednakże wspaniałość Jerozolimy nie ogranicza się tylko do tego, co widoczne dla oka. Pod nowoczesnymi ulicami rozciąga się sieć tuneli, akweduktów i dzieł inżynieryjnych, które świadczą o praktycznej mądrości dawnych mieszkańców. Szczególnie wyróżnia się tunel Ezechiasza, cud starożytnej hydrauliki, zaprojektowany, by zapewnić dostęp do wody podczas oblężenia asyryjskiego. Takie przedsięwzięcia potwierdzają, że Boża opieka nie wykluczała działania człowieka, lecz je inspirowała. Jerozolima była także świadkiem działalności, męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Prorok Izajasz zapowiedział jej wyjątkową rolę. Z Syjonu bowiem wyjdzie zakon, a słowo pańskie z Jerozolimy. Izajasza dwa trzy. Na jej ulicach wypełniły się starożytne proroctwa, pieczętując nowe i wieczne przymierze z ludzkością. To tutaj Jezus, obiecany Mesjasz, niósł krzyż, umarł i zmartwychwstał, na zawsze zmieniając los człowieka. Ewangelie oraz świadectwa historyczne, takie jak pisma Flawiusza Józefa, precyzyjnie opisują wydarzenia, które archeolodzy nadal potwierdzają. Istnienie sadzawki Siloe, gdzie Jezus uzdrowił niewidomego od urodzenia, pozostałości twierdzy Antonia, gdzie był sądzony, oraz fragmenty świątyni, które do dziś poruszają serca tych, którzy je oglądają. Dziś Jerozolima wciąż jest epicentrum wiary, bólu i nadziei. Czczona przez Żydów, chrześcijan i muzułmanów, każdy jej zakątek tętni modlitwami wznoszonymi ku niebu. To jedyne miasto, na którym Bóg obiecał na zawsze umieścić swoje imię. Tutaj, w Jerozolimie, wieczne obietnice się zbiegają, przypominając nam, że niebo nie jest tak odległe, jak się wydaje. W Jerozolimie bowiem niebo dotknęło ziemi.
Aleksandria. Światło wiedzy i ducha, przemierzając wody Morza Śródziemnego, docieramy do miasta, w którym ludzki geniusz zdawał się dotykać wieczności – Aleksandrii. Założona przez Aleksandra Wielkiego, który według kronik wyznaczył jej pierwsze ulice, rozsypując mąkę na piasku, ta metropolia wyrosła na latarnię wiedzy, wiary i spotkania kultur starożytnego świata. Tutaj nauka i duchowość szły ramię w ramię, torując drogę przemianom, które na zawsze odmieniły losy Pism Świętych i całej cywilizacji zachodniej. W Aleksandrii ulice układały się w idealny wzór, jakby zostały zaprojektowane boskim cyrklem. Szerokie aleje pozwalały na równoczesny przejazd dziesiątek rydwanów, a architektura miasta wznosiła się w harmonijnej symbiozie z morskim brzegiem. Jednak prawdziwym skarbem tego miejsca nie były jego kolumny ani świątynie, lecz biblioteka. Z ponad siedemset tysiąc zwojami papirusu Biblioteka Aleksandryjska stała się największym zgromadzeniem ludzkiej wiedzy, jakie kiedykolwiek powstało. Nauka, filozofia, astronomia, poezja i religia współistniały w jej cichych korytarzach. To właśnie w tym nasyconym mądrością środowisku miało miejsce wydarzenie fundamentalne dla historii wiary – tłumaczenie Septuaginty, pierwszej wersji hebrajskiej Biblii na język grecki. Dzięki temu monumentalnemu dziełu pisma dotarły do Żydów żyjących w diasporze, a później także do pierwszych chrześcijan w świecie helleńskim, rozszerzając poznanie Boga poza granice Izraela. W Nowym Testamencie Aleksandria pojawia się również jako miejsce pochodzenia Apollosa, człowieka wymownego i biegłego w pismach. Dzieje apostolskie osiemnaście dwadzieścia cztery, który odegrał ważną rolę w szerzeniu Ewangelii w starożytnym świecie. To połączenie kultury żydowskiej z kulturą grecką okazało się kluczowe dla rozprzestrzeniania się wiary chrześcijańskiej. Świadectwem ludzkiego geniuszu był także legendarny far aleksandryjski, jedna z siedmiu cudów świata starożytnego. Wznoszący się na sto czterdzieści metrów, odbijał światło słoneczne za pomocą wypolerowanych luster, wskazując drogę żeglarzom z odległości nieosiągalnych dla ówczesnej technologii. Był nie tylko narzędziem nawigacji, ale także symbolem nadziei i przewodnictwa wśród ciemności, podobnie jak Słowo Boże oświetla drogę człowieka. Aleksandria ze swoją mądrością i światłem przypomina nam, że wiedza podporządkowana prawdzie Bożej staje się narzędziem życia, wolności i zbawienia.
Babilon. Wyzwanie sięgające nieba. Podążając starożytnym nurtem Eufratu, docieramy do majestatycznego Babilonu, miasta, którego wspaniałość i śmiałość budzą zachwyt po dziś dzień. Jego mury, osiągające niemal dziewięćdziesiąt metrów wysokości, były tak szerokie, że urządzano na nich wyścigi rydwanów, a bramy pokryte szkliwioną ceramiką, jak słynna brama Isztar, lśniły w mezopotamskim słońcu niczym żywe szafiry wtopione w ziemię. Biblia przedstawia Babilon jako tło jednej z najbardziej znaczących opowieści ludzkości, budowy wieży Babel. Chodźcie, zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgnie nieba. Rodzaju jedenaście cztery. To tutaj, w swojej pysze, ludzkość próbowała osiągnąć tron Boży własnymi siłami. W odpowiedzi Pan pomieszał ich języki i rozproszył ich po całej ziemi, przypominając, że żaden ludzki projekt nie zastąpi Bożej suwerenności. Jednak ambicje Babilonu na tym się nie zakończyły. Pod rządami Nabuchodonozora drugiego miasto osiągnęło szczyt swojego splendoru. Król ten nie tylko zdobył Jerozolimę w pięćset osiemdziesiątym szóstym R P N E, a prowadząc Żydów na wygnanie, ale także nakazał budowę jednej z najbardziej tajemniczych cudów starożytności, wiszących ogrodów Babilonu. Mówi się, że aby pocieszyć tęskniącą za górskimi krajobrazami żonę, stworzył podniebne tarasy zieleni, wspierane systemami hydraulicznymi tak zaawansowanymi, że nawet dziś budzą zdumienie. Podczas niewoli babilońskiej Żydzi stanęli wobec jednego z największych duchowych wyzwań – zachowania swojej tożsamości i wiary w obcym, wrogim świecie. To właśnie w tym okresie zaczęły powstawać pierwsze synagogi, a wiele tradycji i tekstów, które podtrzymywały ich wiarę przez wieki, zaczęło się konsolidować. Jednak chwała Babilonu nie miała trwać wiecznie. Tak jak przepowiadali prorocy Izajasz i Jeremiasz, upadek miasta nastąpił w sposób zdumiewający i precyzyjny. I Babilon, ozdoba królestw, chluba dumy Chaldejczyków, będzie jak Sodoma i Gomora, które Bóg zniszczył. Izajasza trzynaście dziewiętnaście. W pięćset trzydziestym dziewiątym R P N R Cyrus Wielki zmienił bieg Eufratu, umożliwiając swojemu wojsku bez walki wejście przez niepilnowane bramy. Babilon, który uważał się za niezdobyty, upadł w jedną noc. Dziś ruiny Babilonu, pokryte pyłem i zapomnieniem, przypominają nam, że wielkość ludzka jest przemijająca, ale słowo Boga trwa na wieki.
Tak jak wiszące ogrody zniknęły, lecz Boża obietnica wciąż żyje, historia Babilonu uczy, że każda pycha zostanie obalona, a jedynym wiecznym królestwem jest to, które należy do tego, który mieszka w niebiosach. Przez tę podróż po wielkich miastach Biblii zobaczyliśmy, jak każdy mur, każda ulica i każdy pałac opowiadają nie tylko ludzkie dzieje, ale przede wszystkim żywe działanie Boga w historii. Od Jerycha po Babilon Pisma Święte potwierdzają się w każdym odkryciu archeologicznym, przypominając, że wiara, posłuszeństwo i Boża suwerenność przewyższają czas i upadające imperia. To, co człowiek zbudował, runęło. To, co Bóg obiecał, trwa na zawsze. Każdy upadły kamień i każda cicha ruina szepczą, Jego słowo jest wieczną prawdą. Jeśli ta podróż przez cuda biblijne poruszyła Twoje serce i umocniła Twoją wiarę, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych odkryć odsłaniających wieczną moc Słowa Bożego. Udostępnij ten film tym, którzy pragną wzmocnić swoją wiarę i zrozumieć, że historia ludzkości zawsze była w rękach Stwórcy. Zostaw łapkę w górę jako akt wiary i napisz w komentarzu, które z tych miast najbardziej wpłynęło na Twoje życie. Razem odkrywajmy dalej skarby, które Bóg ukrył dla tych, którzy szukają Go szczerze.